Sportowe rękawice są moje, najlepsze.
To nie jest wybieg, tylko siłownia.
I góra. Siemanko wszystkim, witam na kanale wraz z specjalnym gościem, czyli Adrian Trucker Paker, gość, który na co dzień jeździ tirem, a przy okazji robi formę na Sopot.
Siemaneczko. Siemaneczko, byku.
Kiedy zawody?
Dokładnie. Wiesz co, prawdopodobnie w kwietniu, ale przez tą pandemię ciężko zweryfikować, kiedy dokładnie będą, tak?
Czy się odbędą?
No, ostatnio miałem spotkanie z trenerem, powiedział: Adrian, nie wiem czasem, czy w maju nie wystąpimy, tak? No, ale zobaczymy, no nie? Jak, jak się uda, to wiesz, walimy w kwietniu, jak nie, no to przygotuj formę, wiesz, w kwiecień, no nie? Jak nie, to wystrzelimy w maju i tak, wiesz, wiesz jak jest, no nie?
No, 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 no.
Damy radę na pewno.
W każdym razie redukcja, powiem ci, do tego, co dzisiaj będziemy robić, na pewno będzie ci sprzyjać, bo sprawdzać będziemy Adriana w elementach kalistenicznych.
Mhm. Przyda mi się, dobra. Czyli w ten sposób jedziemy najpierw.
No, zobaczymy, co, co będziemy robić. Nie tylko takie rzeczy. W każdym razie yy, generalnie siła tutaj jest, bo na płaskiej sto siedemdziesiąt kilogramów wycisnąłeś.
Dokładnie, no sto osiemdziesiąt na płaskiej.
Więc myślę, że baza do kalisteniki będzie solidna. No ale co, chyba pierwszy raz z takimi elementami.
Pierwszy raz, no, czyli tak drążek ci powiem wstępnie robiłem tam u góry workę, tak dalej, tam od czasu do czasu, no nie, ale ogólnie nigdy nie z ciężarem, tylko zawsze wiesz.
Nawet nie wiesz jeszcze, co będziemy robić. Aha.
Ale to bardzo rzadko, tak szczerze ci powiem, że z dziesięć razy robiłem coś takiego, no nie, w swoim życiu. <laughs> Bo to wiesz, może to jest mój sprzęt ławeczkę, bo za bardzo nie mam nigdy, o, na takim czymś poćwiczyć, no nie, bo przeważnie ćwiczę w ciężarówce, no ale spokojnie, ogarniemy i to.
Tak, tak, tak. Damy radę. Dobra, no to co?
Damy radę, dobra, działamy, no nie?
Zaczynamy. Zaczniemy od czegoś prostego. Tu jest trochę ślisko.
Chodź tutaj, patrz, tutaj, chodź mistrzu.
Na tym, na kostce.
Tutaj, widzisz, normalnie na betonie.
Dobra, Adrian, to mam dla ciebie pierwszy challenge.
No, dobra.
Zrobimy sobie takiego skilla. Spróbujesz go zrobić. Lecimy. W początku ta pozycja.
O kuźwa, panie! To takie jaja to mają być? <laughs> No to chodźcie cię sekurować, będę trzymać mi jak coś, no nie?
Nie no, żartuję, żartuję. Na początku pierwszy element dla ciebie.
<laughs> Dobra.
Spróbujemy sobie L-sit, czyli próbujesz sobie utrzymać nogi mniej więcej na wysokości takiej i przytrzymać trzy sekundy.
Dobra. Okej. Trzy sekundy tylko?
Wymaga to trochę rozciągnięcia.
Kuźwa.
Siłowo nie jest to taki trudny element.
No ja właśnie przykurczony ogólnie jestem.
Round one.
Dawaj. No mamy trochę ślisko niestety tutaj.
Ślizgo jest, no. Czekaj, byczku.
O. Eee, no klasa! Pierwszy element statyczny jest.
I w butach roboczych! pięć kilo ważą.
Teraz sprawdzimy może stanie na rękach?
<laughs> Dawaj, próbujemy.
Stałeś coś kiedyś?
Ja no tak kiedyś przy ciężarówce tylko od razu, wiesz, leciałem w dół.
A bez asekuracji próbowałeś kiedyś?
To nie, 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 nigdy, nigdy nie umiałem. <laughs>
Dobra, to spróbujemy sobie najpierw przy ciężarówce. To weź sobie rękawice.
No. Sportowe rękawice są moje, najlepsze. To są naj, najlepsze ever normalnie, to jeśli chodzi o warunki, wiecie, to moje. <laughs>
To teraz jest taka misja.
No.
Najpierw się wybij do stania na rękach, przytrzymaj się chwilę w podporze i spróbuj się oderwać i przytrzymać bez asekuracji trzy sekundy.
Czaję. Dobra. Poczekaj, tak żebym se...
Zobaczymy, jak ci pójdzie.
Żebym... O, patrz, pan, jaka kulturka, kuźwa, myślałem, że pra,
Cze- Czerwony dywan.
No co? No co ty, no co ty myślisz?
prawie czerwony dywan, no ja cię pierdzielę. Czaję, czaję, no.
Ciężar ciała przekładasz i wyciskasz.
Dobra, czaję. I działamy.
Round two.
O, poczekaj.
Prawie, trochę mocniej.
Prawie.
O.
Dobra, doprostuj nogi. Ekstra.
Wypuścić się, czy nie?
No i próbuj. No i zero, jeden, dwa, trzy.
Ile muszę sekund wytrzymać?
Ładnie. No jakbyś trzy sekundy takie ładne przytrzymał, to by było ekstra.
Dobra, już poczekaj.
Jeszcze jak sobie postarasz się spiąć pośladek, spiąć brzuch i nogi złączyć, to ci doda takiej ekstra stabilizacji i powinieneś być w stanie łatwiej sobie kontrolować.
No. Aha. Okej.
I jeszcze jedna, jeden taki tip na szybko.
Mhm.
Jak jesteś podparty i czujesz, że ci ciągnie na naczepę, to wciskaj mocno palce.
Palcami sobie. Aha.
Wciskaj palce. Wtedy w tamtą stronę cię trochę pociągnie.
Wciskać palce. A jak w tamtą, to co?
A jak w tamtą, to jest trochę ciężej <laughs> i musisz tutaj trochę bardziej ciężar ciała przekładać.
<laughs> Jakieś trzeba... Aha, czyli ty, ty, to jest moja kierownica jakby, tak?
Tutaj sobie balansujesz, tak jest.
Dobra, spoko, czaję. Tak jak w ciężarówce kręcę, no ja to muszę też tak.
Dokładnie tak. Cyk.
Dobra, poczekaj, muszę, muszę się, czekaj jeszcze raz. Muszę delikatnie.
Ekstra, doprostuj.
Czekaj i...
I powoli w...
Do!
Eee, no klasa.
A! Coś się udało zrobić.
Pięknie. Słuchaj, sto siedemdziesiąt na klatę jest.
No było, no jakby na masie.
<laughs> A teraz sprawdzimy sobie, czy jesteś w stanie zrobić pompkę na jednej ręce.
Na jednej ręce.
No.
A, w ten sposób.
Round three.
O, poczekaj panie. Dobra.
Więcej ciężaru ciała na lewą nogę. O.
Tak.
A, easy. Yeah.
Dobra, poszło.
Brawo.
Coś tam poszło.
Zajebione.
Dobra.
Super. Stanie na głowie. Robiłeś kiedyś?
No jak za dzieciaka. <laughs> Za dzieciaka robiłem, no nie?
Dobra, to ci szybko pokażę.
Dobra.
Generalnie jak to sobie ogarnąć. Cyk. Kulce najpierw. I później możesz spróbować wyprostować nogi.
Dobra, spoko, spoko.
Round four.
Ja myślę, że to siądzie, no.
W ten sposób, tak?
Eee, no klasa. Zaliczone.
Już?
Tak jest, brawo.
Tak jest.
Ech, kuźwa. Panie, normalnie jestem akrobatyka.
Kurde, za, za łatwe, za łatwe rzeczy dla ciebie przygotowałem, bo idzie ci bardzo dobrze, ale teraz sobie utrudnimy ten element i spróbujemy w tej pozycji, żebyś opuścił nogi do ziemi i podniósł je do góry, siłowo.
Akrobatyka. <laughs> Dzięki. No, dobra. Dobra, pokaż mi jak dokładnie, żeby się nie przymotał jak młody.
Pokazuję ci już.
Okej.
I góra, tylko teraz patrz, jak ja opuszczam nogi, to tyłek automatycznie idzie do tyłu, żebym był w stanie utrzymać równowagę.
Widzę, widzę, no. Okej, dobra, czaję, czaję bazę.
Próbuj. <laughs> Jak to zrobi, to będzie hit.
Działamy. No, jestem kierowcą ciężarówki w końcu, no nie?
Adrian oznacz na listę, jak ci się uda.
<laughs> To, to nie może być lipy, kuźwa.
Round.
Five.
Powoli, wtedy będziesz miał więcej kontroli.
Dobra. Poczekaj, łapy może sobie tutaj tak dam.
Ekstra. I powoli nogi opuszczasz. Dobrze. I góra.
O nie! Jobaj mać!
I złapany.
Wiesz, technika, równowagę, żeby złapać. No jak nigdy tego nie robiłem.
Przeasekuruję lepiej teraz.
Ekstra, powoli. Góra. Spięcie brzucha, pośladka.
O, wiesz co?
Dobra, przewrót w przód.
Głowa mi... Wiesz co, głowa mi się ślizgała na tym.
A, no macie.
No, no macie, głowa mi się ślizgała. Bo ja głową jeździłem, no a jeszcze raz mogę zrobić, tylko wiesz co?
No.
Ja bym sobie zrobił może tutaj, bo tu mi się głowa zjeżdżała. Może bez czapki zrobić, co?
No. Myślę, że lep lepsza przyczepność będzie.
Kuźwa, ale włoski takie ulizane. Kuźwa mać.
To nie jest wybieg, tylko siłownia.
No, tak, no nie?
Tak jest, no. Ekstra. I powoli z kontrolą. Kontrola, kontrola, spięcie. Jest! Siedzi, brawo.
No.
Klasa.
Znowu czapkę zdjąć.
Elegancko. Jak technicznie.
Dobrze poszło?
Kurde. Chyba ćwiczyłeś z córką.
Nic.
Nic?
Ja tylko siłowo. Ja tylko sama siłownia.
Klasa. Spróbujemy, żebyś się przytrzymał w takiej pozycji. Generalnie mamy taki element w kalistenice, jakim jest planche i to jest również taki element gimnastyczny.
Mhm.
Może tutaj Przemek zaprezentuje.
Ja ci powiem, może jak... Od razu mówię, że to może być sekundowe, ale spróbujemy, no.
Mhm.
Hop. W ten sposób, hop.
A, takie coś.
To już jest ten element bardziej zaawansowany, no nie?
Czaję, no.
My chcemy spróbować dzisiaj utrzymać pierwszą progresję, czyli w kulce.
Mhm.
Postaraj się trzymać proste łokcie i po prostu podnieść sobie tyłek, przytrzymać tą pozycję, tylko bez uginania tutaj rąk.
Czaję, czaję, dobra.
Dobra? Czyli musisz się mocno od, odepchnąć i przytrzymać prosto.
Czaję, czaję.
Round.
Six.
Zobacz.
Ale to jest coś nowego, tak?
Coś takiego?
Do góry.
I tyłek. Dobra, uwaga, nie musisz się tak wychylać.
Eee.
Właśnie teraz wiesz, łokcie ci się zaczęły uginać, no.
Zjeżdżę. Poczekaj, no.
A.
Dobra. Okej.
Dobra.
Czaję.
Teraz jak robiłeś, to zginałeś ręce i się pochylałeś do przodu, no nie?
No wiem, o co chodzi, no to nie o to chodzi.
A chcemy spróbować tak. Kolana do klatki i po prostu lekko się wychylić do przodu. Prosto, kolana, o, do klatki jeszcze kolana, o, lepiej.
Tak? O.
Dobra. Okej.
Coś takiego?
No, przerwa. Mocno do klaty, czyli nie tylko tu, tylko mocno.
A, mocno.
I lekko wychylenie do przodu. Więcej siły też jest od razu przy dobrej technice.
Dokładnie, no. Czekaj, bar łopatki spięte czy nie?
Kolana do klatki. Łopatki.
W ten sposób.
Kolana do klatki.
Tak?
O, i lekko się wychyl do... O, o. Dobra, git, zaliczamy. Dokładnie.
No, to już jest cięższe, no nie?
Trzeba parę razy przemielić, spróbować.
Tak, dokładnie. Techniki się wyczuć najważniejsze, no nie? Żeby tych łokci nie unikać.
Dokładnie. Bo ty wiesz, jak wyciskasz dużo na klatę, to masz od razu, wiesz, retrakcja, depresja.
No. Tak, ja cały czas łopatki spinam, no.
Tutaj jest na odwrót, nie? Protrakcja.
Mhm.
Czyli w tej pozycji musimy utrzymywać. To spróbujemy sobie dragona.
Możemy.
Kojarzysz to ćwiczenie?
Nie, nie, nie czaję. <laughs> Zaraz zobaczymy, będą jaja, będą jaja.
Bruce Lee. Bruce Lee, tak spinasz brzuch, pośladek i utrzymujesz miednicę albo w tyłopochyleniu, albo neutralnie.
Mhm. Mhm. Czaję, no.
Teraz zapierasz się tutaj o to
Mhm.
i z tej pozycji Próbujesz, trzymając ciało prosto, wyjść i góra.
No to spokojnie, to robię właśnie ćwiczenie. Spoko, to dla mnie będzie lajcik.
Round.
Seven.
Dobra. Coś takiego mówisz, tak?
Podnosisz się do góry, dokładnie. Całe ciało w linii. Idziesz sobie do dołu. Ekstra i góra.
Eee.
Easy.
Warto podkreślić, że Adrian jest w traperach, co tutaj w tym ćwiczeniu ma duże znaczenie.
Znaczenie.
Bardzo duże.
To są jeszcze te metalowe, no nie? To są, nie, z kilo, kilo ponad waży jeden but.
No, no to bardzo dużo robi.
To są z metalami tymi, wiesz.
Bardzo.
Typowo robocze. Dobra.
Dobra, elegancko. Mamy już prawie wszystko.
Elegancja, Francja? No.
Na koniec słyszałem, że jakieś tam robiłeś kombinację pompeczek. Próbowałeś się uczyć freestylu kiedyś?
Kurde, tam coś...
Takie wiesz, jakieś coś tam z klaśnięciem, coś w tym stylu.
No coś tam, coś tam kiedyś było, no. Odkąd się teraz typowo się kulturystyką zająłem, czyli wiesz, ty- typowo kulturystycznie ćwiczę, wiesz, wolne opuszczanie i tak dalej, przytrzymanie tego mięśnia, no to przestałem tak jeszcze robić.
No.
Kiedyś dawniej takie coś się bawiłem.
Dobra, no to spróbujemy sobie zrobić takie podstawowe combo.
Dobra, pokaż co, byku, i działamy. No.
Weźmiemy sobie matę.
Bo jak widziałeś, brzuch mam dość mocny, no nie?
No to, to bez problemu. Za łatwe ćwiczenia dzisiaj dla ciebie przygotowałem.
No.
Ale to dobrze.
<laughs>
Robisz sobie pompeczkę.
No.
Tu wybijając się do góry, dotknięcie barku jeden, drugi, a później dwa.
A, czaj, ja to robiłem, no. Wiem, o co chodzi, no.
Dawaj.
No patrz.
Round.
Eight.
Chodzi ci o to, no nie? W ten sposób, o. Pyk.
Cyk, jeden. No, tylko szybciej.
Pyk. I.
Dokładnie. Cyk, cyk, cyk. Dobra, klasa.
No wiesz, o co chodzi, no.
Dobra, teraz sobie utrudnimy trochę i dorzucimy jeszcze innego kombosa.
Dobra.
Czyli zrobimy sobie teraz... Robiłeś kiedyś pompkę Superman? Z wyskokiem takim?
Tak, no.
Dobra, to sobie połączymy, czyli tak.
Dawno temu ja robiłem.
Zrobisz...
No.
<laughs> Pozdrawiają kierowcy.
No.
Zrobisz dotknięcie tutaj, dotknięcie tutaj z klaśnięciem albo dotknięciem klatki, później wybicie do tego.
Dobra. I... Spoko. Buty mam ciężkie, ale może dam radę teraz, wiesz?
Próbuj. Tylko ostrożnie, bo trochę ślisko, więc najlepiej jakbyś miał na kostce.
Dobra. No wiem właśnie.
Final round. Fight!
Jak walnę glebę, to są jaja.
Cyk, cyk, cyk i góra. Wow!
No.
<laughs> Ale wysoko było.
Widzisz, byku, no.
To ładnie, klasa. Dobra, Adrian, to tyle z moich challenge'y na dzisiaj.
A, to fajnie, tak? No to widzisz.
Dzięki wielkie, poradziłeś sobie bardzo dobrze.
Zadowolony? Zadowolony? <laughs> Dzięki również. No.
A teraz część siłowa i Przemek sprawdzi cię w nieco bardziej, że tak powiem, męskich elementach.
Czy siłowa? Przemek sprawdzi, dobra. To z wami? To niech poczeka. Ma, są rzeczy ważne i ważniejsze. <laughs> Dzięki, mistrzu.
No super, dzięki, bardzo ładnie ci poszło. Wszystkie elementy, które przygotowałem dzisiaj, były dla ciebie zbyt proste.
Miło mi.
Ale teraz yy, co? Odsyłać będziemy do odcinka na kanale Przemka z Caliathletics, gdzie sprawdzi cię w elementach bardziej męskich, siłowych.
<laughs> Siłowo. Mhm.
Myślę, że też sobie dobrze poradzisz i koniecznie sprawdzajcie social media Adriana. Yy, w opisie będzie link do kanału na YouTubie. Adrian publikuje dosyć często, yy, dwa razy w tygodniu bodajże.
No dzięki, dzięki. No, jak mam czas, to dwa razy w tygodniu, nieraz raz w tygodniu, raz trzy razy w tygodniu, no nie.
Zależy od obowiązków.
Zależy od właśnie, od, wiesz, od obowiązków, no nie? Ale staram się coś opublikować, na bieżąco.
I Instagram?
Instagram tak samo, Instagram częściej nawet, no nie? Tam Relacje są na żywo i no wiesz, tam muszą być jaja cały czas, no nie? No jest muszą być cały czas jajca.
To wpadajcie, a my lecimy z drugą częścią naszego challenge'u.
No to dzięki. No. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.